Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witajcie w energii sabatu, święta zmarłych, zadusznych dziadów. Obojętnie jak to co obchodzi, jak to traktuje. Generalnie mamy dzisiaj czytanie z takim przewodnictwem tematów i treści od Waszych przodków, od Waszych przewodników, od osób, które są po drugiej stronie. Nie będziemy określać tych osób i od kogo to płynie. Będziemy koncentrować się na najważniejszych, istotnych sprawach, które powinniście tak czy inaczej usłyszeć lub nad nimi się zastanowić, które mm, mogą mieć wpływ na Wasze życie, najbliższy okres, może nad którymi właśnie warto się pochylić, zweryfikować. Zobaczymy, co to będzie. Są e, dwie opcje do wyboru, jeden, dwa. Potem na końcu też zobaczymy, co tutaj się kryje i co jest jeszcze w przesłaniu wyroczni oraz mamy jeszcze takie różne niespodzianki, hasła wylosujemy. Czytanie jest ogólne oczywiście, więc tak to też potraktujcie. Nie wszystko może będzie dla Was. Może wystarczy jedno zdanie, z którym będziecie się utożsamiać lub do Was trafi. Dobrze. Zaczynajmy zatem. Kontakt numer jeden. Teraz tak, potasujemy karty. Zobaczymy, co za wiadomości płyną do Was z drugiej strony. Ja tutaj poproszę. Dobrze, trzy karty. Odkryjemy sobie już tutaj temat. Tutaj mamy Panią Miłości i Współczucia. Hasłem jest szacunek, życzliwość i rozwaga. Zobaczymy jeszcze, mówię, przeczytamy na końcu. Ważne będzie dla Was też jakiś temat jest dalekiej podróży. Tutaj też mamy karty, na przykład podróży, informacji, świętowania, ale zaraz Wam powiem. Może też dla niektórych dotyczyć to interesów za granicą, wakacje, rozrywki. To jest zachęta do tego, by zwiedzać, by doświadczać, by czerpać przyjemności. Mogą być jakby też niespodziewane podróże, tak? Czyli tego możecie się czegoś nie spodziewać albo nie planujecie. Będzie taka wymagalność lub jeżeli chodzi na przykład o prace zawodowe, możecie też, nie wiem, mieć kontakty z zagranicą, może będą wymagane, może będzie jakiś kapitał zagraniczny, może będą takie tematy gdzie ktoś, jakieś sprawy do załatwienia z cudzoziemcami, też tak może być. Więc to uwaga też na kłopoty w podróży, tak? Dobrze się do tego wszystkiego przygotować. Mogą być też wiadomości z zagranicy, na przykład od rodziny, znajomych, jakieś przypadki, które będą, będą dla Was yy, kluczowe. To mówią przewodnicy. Oprócz tego jest powiedziane, yy, żeby czasami też nigdzie się nie spieszyć, nie robić czegoś pod wpływem emocji, pod wpływem nieprzemyślanych jakichś decyzji, tak? Jest zachęta do tego, by gdzieś pójść z kimś na zgodę, w porozumienie, zakochać się również, czerpać jakby różne tematy z pola serca i tu otworzyć swoje serducho. Tym bardziej, że tutaj jeszcze mamy też Panią Miłości i Współczucia. Żeby nieraz tak nie myśleć, nie analizować, nie rozdwajać włosa, czy tam dzielić go na czworo, bo takie jest powiedzenie. Żeby nie szukać y, też jakby jakiejś zwady, kłótni, konfliktu, żeby też nie postępować właśnie poprzez jakąś nierównowagę emocjonalną w sobie. To są takie przekazy. Jest zachęta do tego, byście się rozwijali, byście się uczyli, byście mieli oczy i uszy szeroko otwarte. E, byście brali sobie też do pomocy lub otwierali się na pomoc e, innych. Byście sami służyli pomocą i robili to nie z konieczności, a z tego, że tak poczujecie, że to będzie w zgodzie, w zgodzie z wami. Być może niektórzy mają dylemat, czy gdzieś przeprowadzić się, mm, zmienić tak miejsce swojego bytowania, a jedną jakby z przyczyn tego są tematy właśnie sercowe, tak? Tematy uczuć. No to z tego, co tutaj akurat wychodzi, to że to jest dobry kierunek, żeby kierować się tym sercem, żeby, mówię, doświadczać tego życia i żeby, ale logicznie, nie spiesząc się też, logicznie, ładnie pozałatwiać różne sprawy, które mają jakby iść w tym kierunku do spełnienia tego pomysłu czy tej możliwości. Tak jak już wcześniej było powiedziane, mogą przychodzić do Was różne informacje, różne wiadomości. Niektóre no, będą wysoko emocjonalne, W zależności to w różny sposób. U jednych pozytywne, u drugich mniej. Natomiast generalnie macie, macie się kierować jakby, czy, czy, czy radzone jest Wam kierować się yy, logiką w równowadze z potrzebą serca. Czyli nie idziemy albo tylko stricte w jedno, albo w drugie. Tu trzeba wypośrodkować i mieć do, do, do użycia jakby różne narzędzia w swoich decyzjach, w swoim dalszym postępowaniu. Pokazują się też dla niektórych mm, istotne osoby mogą się pojawić, tak? Tak jak już powiedzieliśmy też za granicy kontakt, ale mogą się pojawić osoby na przykład urzędowe, osoby poznać z żywiołu powietrza, czyli wodnik, waga, bliźnięta. Mogą pojawiać się osoby, które są specjalistami też w jakimś, w jakiejś dziedzinie i służyć Wam wiedzą, pomocą, umieć rozwiązać pewne sprawy, będą przychylne. Możecie pojawiać się też i być Wam pokazane jakieś różne inne środowiska, zmiany. Możecie mieć wiele możliwości do wyboru w najbliższym czasie. I znowu jest pokazane, bądź autentyczny, nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Idź tam, gdzie nie masz formy jakby przymusu, czy co wypada, co nie wypada lub co jest mile widziane, tylko znowu jest pokazane, rób tak, jak czujesz, mając w szacunku też jakby pogląd, osąd, yy, widzenie świata innych inaczej od twojego. I okej, ale rób to, co jest zgodne, zgodne z tobą. Więc e, takie mamy tematy. I teraz przeczytam Wam, co mówi Pani Miłości i Współczucia. Jeszcze. Dobrze. No na pewno tutaj pokazują się osoby z tej przestrzeni po drugiej stronie, takie, które obdarzały Was na pewno miłością. Dobrze czuliście się w ich obecności i, i wspierają Was do tej pory. Dają, przekazują Wam wiele tutaj też miłości, otuchy, wiele takich energii. Dają Wam też znaki, żebyście też zwrócili uwagi na znaki, które dostajecie, tak? Więc tutaj akurat jawią się tematy ptaków, piór, e, mogą być symbole mm, numerologiczne, Możecie też gdzieś widzieć takie rzeczy, które są związane na przykład z motylami, z tematami, powiedzmy gdzieś, o, możecie usłyszeć gdzieś sprawy związane ze zwierzętami też, ale typu konie, tak? Typu ważki, typu mamy też ślimaki, to jest ważne, też to wszystko, co, co jest też w spirali, są węże, są żuki, to wszystko ma swoje symbole i macie na to zwracać uwagę, zobaczyć też, co macie w snach, to jest bardzo ważne. Możecie śnić i ma-, mieć kontakt też z bliskimi przez sny, też Wam przekazują informacje, będą w postaci takich symboli i dobrze jest sobie też odszukać, czy w senniku, czy też dowiedzieć się mniej więcej, albo zobaczyć, jakie synchroniczne wydarzenia potem powstają po takim śnie, mm, poprzez przekaz tego, ten symboliczny, co dla Was to oznacza, tak? Więc na to warto zwrócić y, uwagę, to jeszcze podpowiadam. I teraz tak, tutaj macie w przesłaniu i macie przypomnienie o tym, że prawdziwa jest tylko miłość. Jest to jakby wyłączna, bezwarunkowa i prawdziwa moc, która stoi za każdą manifestacją tego, co niewidzialne, w to, co materialne. Tutaj od razu też mi przychodzi takie przesłanie, dobrze, dla niektórych muszę też powiedzieć, że to jest na przykład dobry czas na to, by jakby wziąć się za siebie. Niektórzy mo- mogą mieć na przykład problemy z emocjonalnością, z na przykład mm, jakąś substancją, yy, nadużywaniem tej substancji lub z osobami, które tej substancji nadużywają, to tutaj też, żeby po prostu yy, pomyśleć, jakie yy, są dobre rozwiązania w tej kwestii yy, i co możecie zrobić w danym momencie, żeby się z tym yy, uporać. No i tutaj, jeżeli chodzi o uleczenie też takich rzeczy, no to tu jest też pokazana miłość własna, okazywanie sobie też troski i współczucia, ale nie po prostu jakby zapadanie się w swoich emocjach. To dla niektórych taka informacja. Teraz tak, tutaj wielką moc daje Wam hojność serca, szacunek, zrozumienia wszystkiego, co żyje. Dzięki temu Twoje życie będzie pełniejsze szczęścia i zadowolenia. Gdy chcesz, by niczego Ci w życiu nie zabrakło, Twoim myślom, uczuciom i działaniom musi towarzyszyć miłość, współczucie i życzliwość w stosunku do wszystkich. I wiadomo, że to jest trudne, bo różni ludzie nas otaczają, różne mają intencje z takich czy innych powodów, też pojawiają się w naszym życiu.
Ale to, co Wy zawsze wysyłacie, to, czym wibrujecie, ma powrócić dziesięć razy mocniej. I tutaj jest Ci pokazane właśnie, czy że z góry, przez swoich przewodników, czy bliskich, czy z rodu jesteś otoczony, tak jak mówiłam, ogromną miłością i wsparciem. I tutaj różne osoby, bo tu nawet nie jest jedna, tu się pokazują różne osoby, one są, one się łączą, by Ci pomóc, by działać na Twoją korzyść. Jest też wezwanie do tego, by być bezinteresownym. Nie, nie oczekuj niczego w zamian, ani nie proś o nic, co wynika jakby z Twojego wyrównania, czyli oczekiwania, tak? Zachowaj właśnie spokój, to co mówiłam, nie spiesz się, zachowaj spokój. Otrzymasz to, co Ci się należy. Życzliwość zawsze w jakiś sposób powraca. Także czasami mogą być takie sytuacje, w których nawet przekroczą Twoje wyobrażenia, że coś się rozwiąże, bo tutaj jakby bliscy i inni przewodnicy działają w Twoim imieniu. I jeżeli nawet teraz nie widzisz jakiegoś rozwiązania, masz jakiś impas, coś Cię stresuje, denerwuje, wyprowadza ze strefy komfortu, to wezwij też na pomoc swoich bliskich, swoich przewodników, by Ci pomogli, by wspierali, by załatwili to w jakiś korzystny, korzystny sposób twoje, twoje sprawy, w których nie widzisz na ten czas rozwiązania, lub żeby poddali Ci jakiś pomysł. Oni chętnie, oni chętnie to zrobią. Na koniec wylosujemy jeszcze ostatnie przesłanie. Proszę, jak tu adekwatnie, zasiewaj dobro. Więc pięknie, ładnie nam się to wszystko podsumowuje. Dziękuję pięknie. I teraz zobaczymy sobie wybór numer dwa. Tutaj mamy, o, głodne duchy. Obsesję, świadomość niedostatku i przywiązanie. Zaraz zobaczymy też, z czym nam to się wiąże. I mamy, tu są też jakieś um, uwzględnione i ważne kontakty w ogóle z ludźmi. Finanse. Um, Może być tu jakaś, może być tu jakaś oferta od nieznajomych albo jakieś finanse, które od jakichś nieznajomych gdzieś tu wpływają na Was, yy, albo na, no, na Wasze finanse po prostu, czy mogą wpłynąć. Są też tutaj temat finansów cały czas mamy powiązany na przykład z młodą osobą, czyli mogą być to, nie wiem, wydatki na dzieci, może być to współpraca też z kimś młodym lub młodym duchem lub tak wyglądającym. Tu jest też pokazane, że że kogoś spotkasz, kto Cię dobrze zrozumie, dobrze rozumie Twoje być może potrzeby, Twój jest kompatybilny z Twoim poziomem świadomości, współ, współgra z Tobą na pewnych polach. Tu może pojawić się właśnie jakaś bratnia dusza, ktoś odpowiedni do współpracy, odpowiedni do związku, do partnerstwa, do przyjaźni. Czasami też są kwestie tu powiedziane, żeby w pewnych sytuacjach nie zdecydować też i nie patrzeć, że ktoś inny rozwiąże nam problemy, nie oczekiwać nieraz po prostu tak bardzo wsparcia i, mówię, załatwienia spraw za nas, tylko poradzić sobie samemu. To jest bardzo ważne. Poradzić sobie samemu, żeby odkryć w sobie siłę, moc, możliwości, które są, a które z jakichś przyczyn, nie wiem, są przykryte lękiem, niepewnością, brakiem poczucia wartości, żeby to odkryć i umieć zauważyć, poradzić sobie z pewnymi tematami samemu, tak? Czasami, słuchajcie, są takie rzeczy, to różnie jest, to czasami jest przez rodziców, przez innych, mamy taką wyuczoną bezradność w niektórych rzeczach, czasami jest po prostu dla niektórych to wygodne, czasami ktoś jest przywiązany do jakichś typowych schematów, tematów i tutaj jakby wasi przewodnicy, wasze osoby bliskie z rodu mówią, ale słuchaj, nie musisz tego robić w ten sposób, ktoś cię nauczył i, i, i tylko tak, albo jesteś do tego przyzwyczajony, przyzwyczajona, no albo tak ci jest wygodnie. Pomyśl, rusz głową, ty sam, znajdź w sobie moc, znajdź sobie odwagę, odwagę, tak? Nie powielaj też pewnych tematów. Skończ, wprowadź jakąś zmianę. Zobacz, ile jest też możliwości, które możesz wykorzystać do zmiany na przykład swojej sytuacji, tak? Do zmiany swojej sytuacji. Nie obarczaj innych też tak bardzo, ok? Bo ważne jest to, żebyś się gdzieś tam zorganizował, zorganizowała. No i właśnie. I teraz słuchajcie, dla dwójek jest, jest też informacja taka, że właśnie, dobrze, jest wybieraj, decyduj, rozważ dobrze. Uwierz w to, że potrafisz. Tak? Kreuj. Zobacz, co jest dla Ciebie wartością. Jak właśnie podchodzisz tutaj na przykład do pojęcia pieniądza. Yy, teraz tak.
Dla niektórych mogą być jakieś nagłe, nieoczekiwane wydarzenia, zmiany, sytuacje, które na pierwszy rzut oka mogą być dla Was niewygodne. Może trzeba będzie odejść od jakichś miejsc, od jakichś osób, od jakichś przekonań, schematów. Wydaje mi się, że i tak dalej, bo to ma Ci otworzyć drogę, to ma Ci otworzyć możliwości, to ma Ci otworzyć wizję yy, innej pracy, innego związku, innego miejsca, innego spostrzegania. Tutaj bardzo ważne jest yy, dopuszczać do siebie inne, wszystko inne niż dotychczas, tak? Inny światopogląd, mówię, inne przekonania, inne codzienne schematy, inną dietę, inne spojrzenie na jakiś tam aspekt w waszym życiu, bo tutaj jakby przewodnicy mówią, trochę gdzieś utknąłeś, trochę gdzieś tam w jakichś sytuacjach masz gdzieś w sobie jakiś temat yy, mentalnych takich zaburzeń, niewidoczności, tak jakbyś się schował w takiej bańce. E, mało tego, może wiązać Ci się to z jakąś właśnie niemożnością, impasem, sytuacją bez wyjścia, sytuacją trudną, e, stratą, brakiem, e, co daje dużo na przykład takich wewnętrznych konfliktów, burzę mózgu, niezgodę z pewnymi rzeczami. Całe negatywne takie konotacje potem wychodzą z tego. I tutaj jakby przodkowie i przewodnicy mówią, wydostań się z tego. Wydostań się, bo możesz. Zrób to sam. Masz dużo siły, naprawdę. Nawet nie wiesz ile. Tylko pozbądź się jakby starej skóry, pozbądź się starej skorupy, czasami pozbądź się toksycznego środowiska, em, toksycznych, takich e, nieprawidłowych em, działań, tak? Takich tendencyjnych gdzieś, tako, takich, e, takiego na przykład samobiczowania, jakichś sabotaży, coś, co do tej pory uważasz, że trudno było ci zmienić, tak? Albo inaczej pomyśleć. Teraz jest czas, karty też mówią y, i, i przewodnicy tutaj, żeby wyjść, wyjść z jakiegoś błędnego koła, wyjść z jakiejś y, dziwnej matni. Masz, masz w sobie tę moc, zaufaj jej. Zaufaj jej, ona poprowadzi cię do zmiany, poprowadzi cię do zwycięstwa, najpierw nad samym sobą, potem nad różnymi okolicznościami, które wydają ci się niefortunne lub niewygodne.
Tak? Także tutaj jest nawołanie do tego, żeby po prostu naprawdę, nie wiem, zrobić plan, żeby działać, żeby po prostu być skrupulatnym, być cierpliwym, wytrzymałym, wytrwałym. Tak, tutaj jest taka potrzeba siły, takiego znaku koziorożca. On ma czasami taki upór, ale taką de- taki upór, determinację do dążenia do celu, tylko nie za wszelką cenę, ale jak sobie coś postanowi, bo tu mamy też koziorożca pokazanego i mogą takie osoby być też na przykład ważne w Waszym życiu, które, yy, którymi możesz się zainspirować, którym wyszło, którym się udało, które coś osiągnęły, które też powiedzmy nieraz odbiły się od dna lub diametralnie zmieniły swoje życie i wyszło im to na korzyść, tak? W różnych aspektach. Więc, więc fajnie. Dobrze, zobaczmy jeszcze, co mówią teraz głodne duchy. Dobrze. Niektórzy tutaj, dla niektórych też jest informacja, by mm, <clears throat> też jakby nie rozpamiętywać przeszłości, nie nurzać się w przeszłości za bardzo, bo to Wam szkodzi. To Wam szkodzi. Rozpamiętywanie to bardzo wpływa na Wasz stan zdrowotny, więc tutaj uwaga. Tu trzeba też zmiany. Dla niektórych jest też informacja wprost: dbaj o y, swój kręgosłup, dba, dbaj o swoje stawy, dbaj o mięśnie. Ym, dokładnie jest powiedziane, patrz, co y, też robisz jakby ze swoim ciałem y, i co na nie wpływa, tak? Dobrze. Co mamy tutaj? Mamy obsesję, dobrze. Tu mamy tak. O właśnie, informacje. Ta energia symbolizuje Twoje ciągłe skupianie się na przyszłości. <laughs> No właśnie, to o tym też mówiłam przed chwilą. Oraz nieposkromione pragnienie poznania przyszłości, przez co tracisz swoją prawdziwą teraźniejszość. Tutaj um, uczulamy Cię na obsesyjne myśli i uzależnienia. Dosłownie też tak, czyli to, co powiedziałam też, dbaj o swoje ciało. Patrz, co w nie wlewasz, co mu dostarczasz, co z nim robisz, tak? Teraz tak, to jest, o, mistrzowie w ukazywaniu rutynowych zachowań, czyli to, co też mówiłam, wyjść z takich schematów skostniałych.
Tutaj przesłanie mówi, mm, czy przypadkiem nie robisz wciąż tego samego, jednocześnie oczekując innego rezultatu, że tym razem będzie inaczej, tak? Są to błędne stwierdzenia oraz oznaka zdecydowanego wyparcia prawdy. Najwyższy czas, żeby porzucić tego typu myśli. Więc e, zrozum, że być może zapominasz o Twoich prawdziwych pragnieniach. Być może chcesz też e, spełnić pragnienia innych. Uświadom sobie tego, czego chcą inni i czy nie postępujesz też według stereotypów. Czy się uszczęśliwiasz, czy wręcz przeciwnie. Pamiętaj, że to, co też myślą inni, oczekują od ciebie inni, nie wcale, wcale nie musi być najlepsze dla ciebie. Nie daj się zwieść pozorom. Nie wszystko też złoto, co się świeci. Spójrz dalej, a znajdziesz w życiu prawdziwą esencję. Po prostu zasługujesz na to. Właśnie, tylko trzeba tutaj działań. Tylko zobaczcie, tutaj też pięknie w tej karcie jest pokazane właśnie tu myślenie w przyszłości. To, co ma być, gdzie ma być zadecydowane, co ma być wybrane, co ma być stworzone, w co się zaangażować, tak? To jest wizja. I z drugiej strony jest tutaj też odejście od przeszłości i pójście dalej, tak? Pójście inną ścieżką, więc, więc pięknie. Co jeszcze chce być tu Wam powiedziane od przewodników, od osób po drugiej stronie? Um, Okej, jest tak, um, być może słyszysz szept, że Ci się to nie uda, bo może są tu jakieś autosabotaże, tak? Nie mała wiara w siebie. Jakiekolwiek są Twoje pragnienia, pragnienia, już za długo przy nich tkwisz. Wciąż tylko tęsknisz i marzysz. Porównujesz może swoje doświadczenia z innymi, zazdrościsz sukcesu, oceniasz e, jedynie na podstawie zdobyczy materialnych, tak? Obawiasz się, że zawsze będziesz na przykład odczuwać niedostatek oraz żadne z Twoich marzeń się nie spełni. A może, by poprawić sobie nastrój, właśnie uzależniłeś się od czegoś, jedzenia, zakupów, upiększania się, pracy, alkoholu. Wyzbądź się więc złudzie, złudzeń niedostatku i przyjmij rzeczy takimi, jakimi są, czyli doskonałymi, obfitymi, istotnymi, tak? Więc tutaj jest y, też sprawa tego braku u Was, tak? Z czym macie ciągły brak. Więc to z tym też dobrze jest popracować, wychodzić i o tym mówią Wasi też najbliżsi przewodnicy, ze względu na to, że się po prostu martwią i chcą Wam pokazać, że nie musicie w tym tkwić. Możecie po prostu z tego wyjść albo nie dać się uwikłać, uwiązać innym w takich stanach. To też jest bardzo ważne. Więc dobrze rozejrzyjcie się i rozważcie, gdzie jesteście, z czym jesteście Ehm, tak? Co daje Wam tutaj poczucie szczęścia lub nie, bo wiecie, wielokrotnie są takie sytuacje, w których nabywamy, nabywamy, mamy jeszcze więcej, jeszcze więcej i to, i tamto, a to w ogóle szczęścia nie przynosi. Mało tego, wprowadza się stres, wprowadzają się lęki, im jest jeszcze więcej, to jeszcze więcej trzeba nad tym panować, kontrolować, nie wiadomo co jeszcze, dopilnować, a może niepotrzebnie, a może to jest nie to. Kto też wywiera na Was presję? Tu są pytania do ten spójrz, czy Ty sam, czy ktoś inny. Pięknie. Wiecie, co jeszcze od przewodników wyszło dla Was? A propos Waszego <laughs> niedostatku? Zobaczcie, premia, czyli będzie jakiś zastrzyk finansowy. Dostaniecie gdzieś nagrodę. Może to być awans, może to być gdzieś drugie źródło dochodów. Może to być gdzieś druga praca. Coś tutaj Wam nie wychodzi, będzie drugie miejsce. Może o tym warto po, pomyśleć. E, może wtedy, kiedy gdzieś odejdziecie z jakiegoś miejsca i zaangażujecie się w coś inne, to to będzie pod postacią właśnie bonusu. A może ktoś Was niedługo po prostu doceni. I tego Wam życzę. Dobrze, dziękuję za te przesłania, przepraszam. Wszystkiego e, najlepszego i dziękując przodkom, dziękując e, przewodnikom, w Waszym imieniu żegnam się. Pa, pa.